Cześć, mam na imię Piotrek i zachęcam Was po, w południe do ćwiczeń, które dla Was przygotowałem. Będą to ćwiczenia skocznościowe, trochę będzie koordynacji. Ja myślę, że każdy z Was i każda z Was na W F-ie już te ćwiczenia wykonywaliście, ale jak przypomnicie sobie, to myślę, że będzie to bardzo fajne. Zachęćcie swoich rodziców, dziadków, wszystkich tych, którzy mają ochotę i chcą z Wami poćwiczyć, bo myślę, że fajnie się będziemy bawić. Przygotowani na pewno jesteście, także robimy sobie tor z dwóch linii, czyli akurat układamy sobie tak nasz, nasze szyny, żeby można było biegać pomiędzy naszymi szynami. Nie przejmujcie się, że ułożycie nierówno, także spokojnie. Jeżeli macie już ułożone szyny, mamy tor, zaczynamy sobie powoli w marszu. Idziemy sobie przodem, wchodzimy w środek, tył, przód. I zaczynamy sobie, przypominam, że bardzo ważna jest rozgrzewka, szczególnie wtedy, kiedy tych zabaw skocznościowych, ruchowych będzie sporo. Myślę, że po krótkiej rozgrzewce przejdziemy sobie do ćwiczeń. Patrzymy, pamiętajcie, pod nogami, żeby się nie przewrócić. Wszystko to, co robicie, ostrożnie. I wychodzimy sobie raz z jednej strony, raz z drugiej. Ręce i nogi pracują. I teraz stajemy sobie przodem do naszych torów. I idziemy sobie krok odstawno-dostawny. Jeszcze wszystko powoli. Dopiero przechodzimy do rozgrzewki, która będzie bardziej dynamiczna. Będziemy to wykonywali szybciej. Teraz spokojnie, raz prawa noga, teraz prawa noga jest nogą, która dominuje. Wychodzimy, lewa noga i tak sobie zmieniamy. Raz na prawą nogę wychodzimy, raz na lewą nogę. Pamiętaj, że jeżeli czegoś nie możesz zrobić, to zawsze poproś tatę, mamę, żeby ci w tym pomogli, bo jeżeli jesteś maluszkiem, to nie wszystko będzie wychodziło tak, jak byś chciał. Ale nie rezygnuj, bo po to są starsi, żeby ci pomogli. I teraz zaczynamy sobie. Troszeczkę szybciej wbiegamy. To, co robiliśmy wolniej, to zaczynamy szybciej. W truchcie również myślę, że macie ograniczone możliwości. Ćwiczycie w domu, ale zobaczcie, możecie wykorzystać tyle miejsca, ile macie.
I przejdziemy sobie zaraz do kroku odstawno-dostawnego i poruszamy się między naszymi linami w jedną, w drugą stronę. Prawa i lewa noga. I spokojnie zatrzymujemy się. I teraz w jedną stronę będziemy szli do przodu, czyli szeroko roz, rozkładamy sobie nóżki, tak jak to by był tunel. Idziemy sobie mocno, rozkładamy mocno nogi, idziemy powoli do przodu, do przodu, łączymy nogi i wracamy sobie powolutku pomiędzy linami. I znowu szeroko nogi rozstawiamy, idziemy sobie. Hop, tak jest, tworzymy tunel i wracamy sobie. Za każdym razem w jedną stronę wykonujemy szeroki rozkrok i idziemy sobie. Hop, do przodu, świetnie. I wracamy sobie i tyłem. I ostatni raz idziemy. Znowu szeroko idziemy. Hop, hop, hop. Tak jest. I wracamy sobie powolutku. Świetnie. Teraz będzie ćwiczenie trudniejsze, bo będziemy wykonywali również szeroką, szeroki rozkrok, ale tym razem będziemy musieli skakać. Przypominam, że skaczemy na śródstopiu, na paluszkach, nie skaczemy na pełnych stopach, tak żeby nikt nas nie słyszał. I powoli sobie przeskakujemy. Szeroko mamy nogi, łączymy i wracamy sobie znowu tyłem w jedną stronę. Szeroko nogi, pamiętamy, nie tupiemy, na śródstopiu, na palcach, odbijamy się jak piłka do góry, hop, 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 łączymy nóżki i wracamy sobie. I znowu nogi, na palce się wspinamy lekko, skaczemy jak piłka, nikt nas nie słyszy i wracamy sobie. Świetnie. I jeszcze dwa razy idziemy. Hop, skaczemy jak piłka. Kilka razy i wracamy sobie. I uwaga, ostatni raz. Do góry, ładnie, hop, hop, hop. Skaczemy sobie, łączymy nóżki i wracamy. Świetnie. Zaczęliśmy od ćwiczenia, gdzie trzeba było nogi rozłożyć. Teraz sobie zrobimy proste ćwiczenie. Będziemy skakali do przodu i do tyłu. Zaczynamy sobie. Do przodu, jeden, dwa. Patrzymy, żebyśmy się zmniejszyli z, między naszymi linkami Zmieścili i idziemy do przodu. I znowu przypominam, nikt nie słyszy, skaczemy na paluszkach. Hop, hop. I idziemy sobie do przodu. Jeden, dwa. Świetnie. I wracamy sobie. Jeden i dwa. Super. I jeszcze powtarzamy trzy razy. Jeden, dwa. Wracamy. Hop. I jeszcze. Och, ciężko. Jeden, dwa. I powrót. Hop, hop. Świetnie. I teraz kolejne ćwiczenie. Przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Tym razem nasz jeden tor, jedną szynę mamy pomiędzy nogami i musimy przeskoczyć do góry podskakując na naszą drugą szynę. I znowu odbijamy się, kolanka uginamy, hop i lądujemy. Lądujemy tak, żeby nie było słychać i skaczemy sobie. Raz na jedną stronę, raz na drugą. Pamiętaj, odbijaj się obu nóż, obu nóż, hop i lądujemy sobie. I znowu do góry. Ręce nam pomagają, pomagają nam wyskoczyć jak najwyżej do góry. Hop. I jeszcze idziemy sobie dwa razy. Jeden. Hop. Dwa. I świetnie. Chwila odpoczynku dla Was. Jeżeli ktoś chce się napić, proszę się napić. A jeżeli nie, to za chwilę przechodzimy do kolejnych ćwiczeń. Tym razem będziemy przeskakiwali przez naszą jedną przeszkodę. Jedna noga z przodu, druga do tyłu. Mamy pomiędzy naszymi stopami naszą szynę i w powietrzu zmieniamy sobie tak nogi, żeby prawa noga wylądowała zamiast lewej i odwrotnie. Hop. I spokojnie sobie idziemy. I przeskocz na jedną, hop, i druga. Pamiętaj o tym, nogi mają się zmieniać ze sobą w powietrzu. Ładnie znowu podskocz i fajnie, cicho wyląduj. I hop. I super. I jeszcze. Hop. Pięknie. I teraz idziemy sobie dwa razy wolno. Jeden, dwa. I idziemy dwa razy szybko. Jeden, dwa. I znowu powolutku. Przygotuj się. Idziemy dwa razy wolno. Jeden, dwa. I teraz dwa razy szybko. Jeden, dwa. Świetnie. Jak najszybsza praca nóg. I jeszcze powoli. Przeskocz. Wolno. Wolno. Szybko, szybko. I dwa razy zostały ostatnie. Znowu. Wolno.
Wolno. I teraz szybko, szybko. Super. I ostatni raz. Dwa razy. Czyli jeden. Wolno, odpocznij trochę. Druga. I teraz idziemy szybko, szybko. Świetnie, super. Rozluźnij sobie troszeczkę nogi. Rozluźnij rączki. I teraz do kolejnego ćwiczenia przechodzimy. Będzie to spacer, z tym, że nogi będziemy krzyżowali, tak? Będzie to wyglądało, ja pokażę przodu. Prawa noga, hop, lewa. Przechodzimy sobie powoli, ładnie skręcając biodra. Prawa noga idzie tam, gdzie lewa. I będziemy teraz w takim rytmie szli. Przekładamy sobie prawą nóżkę, hop, na lewą stronę, na prawą, powoli skręcamy biodra. Jak największy zakres ruchu mamy i idziemy sobie w drugą stronę. I znowu. Prawa, lewa, hop, hop. Świetnie. Przełóż powoli nogę. Mocno skręcamy. Chwila wypoczynku. Tam ćwiczenia były bardzo dynamiczne, ale jeżeli mamy ćwiczyć, to musimy ćwiczyć dobrze, dokładnie. Przechodzimy sobie jeszcze mocniej, coraz mocniej. Wychyl, wychyl nogę coraz mocniej. I ostatni raz idziemy. Hop. Świetnie. Trochę taki dziwny krok, ale myślę, że na pewno sobie doskonale dajecie radę. W jedną, w drugą stronę. Super. Świetnie. I teraz będziemy to samo wykonywali ćwiczenie, z tym, że będziemy szli tyłem, tak? Czyli będziemy hop, do tyłu przesuwali, powoli, trzymaj równowagę, hop, przełóż sobie nogę, świetnie. I znowu rozluźnij i zaczynamy. Do tyłu noga, prawa nóżka, hop, za lewą i znowu hop, przytrzymujemy sobie i idziemy. Zmień tyłem i pięknie, i spokojnie. I przechodzimy sobie i znowu. Prawa noga do tyłu, hop, lewa. Trzymamy równowagę. Do przodu było na pewno łatwiej. Do tyłu trudniej, ale na pewno wszystko jesteś w stanie zrobić. Powolutku przechodź sobie na jedną, na drugą, hop, powrót. Świetnie, super. Brawo dla Ciebie. Teraz chwila znowu odpoczynku.
Tak jak powiedziałem, dzisiaj ćwiczenia związane z koordynacją i z, ze skocznością. Przechodzimy sobie teraz spokojnie. Jedna noga w środku jest i próbujemy powolutku jak najszybciej przestawić nogę i dołączyć do tej nogi, która nie przechodzi nam przez przeszkodę. I sobie idziemy. Hop. Prawa noga u mnie, spokojnie. Jeszcze raz pokażę powoli. Zaczynamy. Prawa noga dołącza do lewej, wychodzi. Dołącza, wychodzi. I próbujemy coraz szybciej, aż przejdziecie sobie do biegu. I z powrotem wracamy, wykonuje to samo lewa noga. I staramy się już szybciej, jak najwięcej razy. Dwie nogi ładnie nam funkcjonują. Jedna i druga pracuje, jedna jest przekładana, tak jak tutaj prawa noga. I myślę, że już na pewno złapiesz i złapałeś taki rytm, że wykonujesz to o wiele szybciej niż ja. I sobie wracamy. Super. I jeszcze trzymamy. Bierzemy jeszcze na prawą nogę. Przeskakujemy sobie. Świetnie. I to samo idziemy jeszcze na lewą nogę. Wracamy sobie. Lewa noga. Brawo. I ostatni raz. Znowu prawa noga i powrót. Spróbuj to zrobić jak najszybciej i później nakręć film i wyślij do mnie. I pokaż, jak szybko potrafisz zrobić ćwiczenie. Wykonasz szybciej od Piotrka. Nagroda czeka na Ciebie. Także czekam na filmik. Tata i mama nakręcają, a Ty robisz to bardzo szybko. Świetnie, super. I znowu chwila odpoczynku. I teraz będzie kolejne ćwiczenie. Będziemy, nazwiemy to, wskakujemy do wody, jedna, druga noga dołącza i wyskakujemy sobie. Zimna woda, hop, wyskakujemy. Skoczyliśmy, zimna woda. I spróbuj na razie w miejscu skoczyć i wyskoczyć. Tylko pamiętaj, nie skaczemy obunóż, tylko jedna, druga noga i wyskakujemy. Prawa, lewa, hop, hop. Zrób jeszcze dwa razy sobie powoli i zacznij poruszać się. Jeden, dwa. Skakujemy, wyskakujemy. Jak wiemy, woda w Bałtyku zawsze zimna, także trzeba teraz nauczyć się jak najszybciej wskoczyć, wyskoczyć. Zacznij sobie raz lewą, raz prawą nogą i spróbuj zrobić to jak najszybciej. I znowu za chwilę porywalizujemy ze sobą, zobaczymy, kto szybciej przebiera nogami, tak to można nazwać. Wyskakujemy, wskakujemy jak najszybciej. Hop.
Super! Myślę, że jak robisz to w takim tempie jak ja, to już naprawdę jest z siebie kawał sportowca. Także próbuj jeszcze szybciej. Świetnie. I jeszcze pójdziemy sobie dwa razy. Dwa razy w takim samym tempie. Uwaga, przygotuj się i zrób ze mną jak najszybciej. I ostatni raz. Pamiętaj o tym, żeby znowu nie na pełnych stopach, nie tupiemy, pracują nóżki, jak najszybciej wykonują ćwiczenie. Świetnie. I znowu chwila wypoczynku. Jeżeli chcesz się napić, to się napij. Ja skorzystam z takiej możliwości i przejdziemy sobie dalej do kolejnych ćwiczeń. Przypominam, nie poddawaj się, jeżeli coś nie wychodzi Ci dziś, wyjdzie Ci jutro, jak nie jutro, to za kilka dni. Ćwicz i próbuj się jak najlepiej rozwijać. Kolejne ćwiczenie. Cały czas jedna noga będzie w powietrzu, czyli przeskakujemy sobie na jedną nogę, drugą mamy w powietrzu. Ja pokażę, żeby było bardziej czytelne. Przeskakujemy sobie na jedną nogę, stajemy na niej i wracamy. Przeskakujemy i wracamy. Hop, hop. Raz na prawej nodze trzymamy swój ciężar, raz na lewej. I znowu spróbuj sobie to zrobić w miejscu, powoli. Przeskocz na nogę, utrzymaj równowagę, wróć. Przeskocz, utrzymaj równowagę, wróć. Jeżeli jest ciężko, pamiętaj, ręce zawsze pomogą. Hop, utrzymaj równowagę i wróć sobie do tyłu. I hop. I wracamy. I znowu do przodu. I powrót. I trzymamy jeszcze. Trzy razy na jedną nogę, trzy razy na drugą. I znowu hop. I powrót. I po jednym razie nam zostało. Jeden. I dwa. Świetnie. Jeżeli twoją nogą, która była z przodu, była noga lewa, zmieniamy. I teraz prawa noga przeskakuje do przodu, lewa do tyłu. Utrzymaj równowagę. Hop. Poskacz trochę. Na ćwiczeniach trzeba się zmęczyć, także nie tylko ja odczuwam zmęczenie, myślę, że Ty również. O, a jak ćwiczą jeszcze Twoi opiekunowie, to naprawdę można być mega zadowolony, że Ci pomagają, że wspierają I myślę, że to jest najważniejsze. Idziemy jeszcze trzy razy na jedną nogę, czyli prawa noga, raz, powrót, dwa. Hop, do tyłu i ostatni raz. Tak jest, na prawą i na lewą. Świetnie, super. Na pewno wykonujesz ćwiczenia bardzo dobrze. I teraz kolejne ćwiczenie, które będę chciał pokazać. Będziemy sobie podskakiwali do góry, jednocześnie lekko podeszwami w wyskoku będziemy łączyć nasze stopy. Czyli podskakujemy, leciutko sobie uderzamy. I znowu lądujemy, cicho, hop. I wyląduj sobie, cichutko, do góry, hop. Uderz lekko, pamiętaj, żebyś sobie nie poubijał kostek. Uderz lekko, ćwiczenia mają sprawić przyjemność, a nie ból. Czyli wyskakujemy sobie do przodu. Idziemy, hop. I wyląduj ładnie. Do góry, super. I jeszcze raz, świetnie. I do góry. I jak nie masz miejsca, bo się okazała, że blisko jest ściana, cofnij się do tyłu, powtórz jeszcze raz. Hop, do góry, wyląduj. Do góry, wyląduj. Hop, wyląduj. Świetnie. I teraz zaczniemy to ćwiczenie wykonywać trzy razy, ale trzy bardzo szybko. Wiemy, jak już się wykonuje to ćwiczenie, przynajmniej cztery skoki trzeba zrobić jak najszybciej. Hop, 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 hop. Super, za każdym razem. Dotknij podeszwami, stopami. Idziemy jeszcze dwa razy. Hop, dwa, trzy, cztery. Super. I idziemy. Jeszcze uważaj. Zacznij razem ze mną na mój sygnał i szybko zrób cztery podskoki. Hop, jeden, dwa, trzy, cztery. Świetnie, super. I brawo. I teraz przechodzimy do części końcowej. Na pewno dużo było podskoków wszelkiego rodzaju. Teraz znowu sobie robimy naszą, nasz tor, ale robimy go troszeczkę szerzej. I teraz próbujemy przejść. Kładziemy sobie rączki za naszą jedną szyną, nogi za drugą i próbuj powoli. Lewa ręka, lewa noga, hop, hop. Przejdź sobie w jedną stronę, w drugą.
I spokojnie podnieś się. Rozluźnij spokojnie, odpocznij i znowu. Ręce przełóż, daleko, jesteśmy w podporze, idziemy. Hop, hop, hop. I teraz w drugą stronę, prawa ręka rozpoczyna. Hopsa. I jeszcze trzymamy. Już za chwilę będzie koniec. Jeszcze robimy jeden raz. I znowu przechodzimy sobie do podporu i idziemy. Hop, hop, bokiem, tak. I wróć. Przytrzymaj. Świetnie, super. I znowu chwila wypoczynku. Przesuwamy sobie troszeczkę nasze przyrządy. I teraz uwaga. Przechodzimy sobie do podporu. Jesteśmy w podporze tyłem i całą naszą długość, tak jak tu można powiedzieć, jedzie kolejka. Przesuwamy się do przodu. Hop, hop, super. I wróć sobie. Przejdź jeszcze, jeszcze trzymaj. Usiądź, odpocznij sobie spokojnie. I znowu, bo jedziemy teraz dalszą przygodę. Hop, idziemy sobie dalej. Jeszcze było dwa razy, to wracamy jeszcze. I idziemy trzeci raz. Super. I spokojnie sobie odpocznij. I ostatni raz pójdziemy pięć razy, czyli to naprawdę będzie kawał drogi, ale myślę, że po tych dzisiejszych ćwiczeniach tyle siły masz, że nie ma problemu, żeby pięć razy przejść. Idziemy sobie powolutku, hop, i trzymamy. I drugi raz. I wracamy powoli. I jeszcze, hop, świetnie. I robimy powrót. I powiem tak, ja się troszeczkę zmęczyłem. Jeżeli wy przy tych ćwiczeniach również się zmęczyliście, znakiem tego fajnie popracowaliście. Ja się przynajmniej pobawiłem, na pewno poskakałem i myślę, że te ćwiczenia, które tutaj wy dzisiaj robiliście, pomogą wam w dalszym rozwoju sportowca szczególnie. Trzymajcie się, do zobaczenia.